Witam serdecznie. Kłania się Dzidek Teraz. Zapraszam serdecznie na plażę w Jantarze. Proszę zobaczyć, bardzo rzadki widok. No, rzeczywiście mamy co podziwiać na plaży. Jestem przekonany o tym, że w najbliższy weekend Jantar zdetronizuje Mikoszewo. No, coś pięknego, takie piękne widoki. Chcę zaznaczyć, że na plażę w Jantarze zdecydowanie łatwiej jest dotrzeć jak w Mikoszewie. W Mikoszewie trzeba iść jednak spory kawałek taką drogą leśną, natomiast jest to odcinek 1800 metrów, natomiast tutaj w Jantarze praktycznie podjeżdżamy autem pod samą plażę. Ja muszę dyskretnie spoglądać pod nogi. Naprawdę jest tu bardzo ślisko, te wszystkie bryły lodu, które tutaj zaraz Państwu dokładnie pokażę, są bardzo śliskie i naprawdę bardzo łatwo o wywrotkę. Spoglądamy już w stronę Zatoki Gdańskiej. Proszę zobaczyć, fenomenalny widok tam się ukazuje. Proszę podziwiać, pięknie, coś pięknego, coś wspaniałego. Przejdę się jeszcze troszeczkę wzdłuż plaży. Temperatura w tej chwili minus 11 stopni Celsjusza, ta odczuwalna nieco wyższa, 17 na minusie, także chłodno. Pięknie słońce świeci, naprawdę mamy wrażenie, mamy wrażenie, że mamy w tej chwili do czynienia z taką piękną polską zimą, naprawdę coś wspaniałego. Ja naprawdę muszę uważać tutaj pod nogi i ci z Państwa, którzy zdecydują się na przyjazd do Jantaru, apeluję o spokój, zachowanie takiego zdrowego rozsądku. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. No coś fenomenalnego. Dawno nie mieliśmy w Polsce takiej srogiej zimy, a tutaj na Mierzei Wiślanej właśnie przy ujściu Wisły jest taki specyficzny mikroklimat. Woda Wisły pcha właśnie tą zamrożoną, tą krę pcha w stronę Morza Bałtyckiego. No i właśnie taka właściwie podmuchy wiatru północnego pchają tą krę właśnie tutaj na brzeg. No i dzięki temu mamy okazję właśnie mieć przed sobą takie piękne, rzadkie widoki. Naprawdę bardzo dużo tu widzę fotografów, amatorów fotografii. Proszę zobaczyć na lód. Naprawdę trzeba się poruszać bardzo powoli. Proszę zobaczyć. No, mamy wrażenie, że mamy do czynienia z jakimś zimnym z Arktyką, natomiast nie tutaj u nas w Polsce z Morzem Bałtyckim. Przejdę się oczywiście jeszcze z 50 metrów. Myślę, że jest co podziwiać, jest co oglądać. Porozrzucane tysiące kawałów takich dużych lodu. Postaram się jeszcze Państwu to pokazać z bliższej odległości. O, myślę, że teraz doskonale właśnie to widać. Te kry są bardzo ciężkie z tego co widać. Długość takich największych to około 2 metrów, szerokość 1,5, także naprawdę wygląda to imponująco. Oczywiście film z drona powinien to pokazać jeszcze bardziej wyraźnie. Póki co to jest pierwszy taki filmik, który tu przyjechałem. No bardzo mi ciężko mówić z tego właśnie, z powodu tego mrozu. Ciężko się skupić przy nagrywaniu. No nie tak słabo korzystać z rękawiczek, także nie korzystam z rękawiczek. Taki trochę przemarzłem. No ale proszę zobaczyć, te widoki rekompensują te wszystkie niedostatki, jakie właśnie funduje nam pogoda. Tak wygląda plaża w Jantarze. Naprawdę bardzo rzadki widok. Coś fenomenalnego, przepięknego. Naprawdę rzadko mamy okazję coś takiego zobaczyć tutaj u nas w Polsce na naszym Bałtyku. I oczywiście jeszcze tutaj podejdę bliżej tego lodu. Wygląda to na porozrzucane takie świecidełka. Ten lód się fenomenalnie błyszczy w słońcu. Proszę zobaczyć. I tak jak wspominałem na samym początku filmu, uważam, że w najbliższy weekend będzie należał właśnie do Jantaru.
Bardzo chłodny wiatr, ten wiatr może nie jest zbyt silny, natomiast bardzo uciążliwy. Bardzo. I to są te kry, o których Państwu wspominałem. Myślę, że z 30-40 cm wysokość, potężne kry. No i tutaj już plaża w Jantarze. Coraz więcej turystów widzę, zagląda do Jantaru, a myślę, że taki boom, jeżeli oczywiście pogoda się utrzyma, będzie w najbliższy weekend. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Zapraszam Państwa do polubienia mojego profilu na Facebooku Dzidek Teraz. No te czynności oczywiście powodują, że jakoś w stanie jestem się rozwijać. Także w Jantarze w dniu dzisiejszym bardzo zimno. I teraz wzmaga się wiatr. Wiatr jest naprawdę lodowaty. Natomiast te słońce powoduje, że mamy do czynienia takie wrażenie, że jest bardzo ładna pogoda. Natomiast nic bardziej mylnego. Jest bardzo zimno. No ale myślę, że te, jak wspominałem wcześniej, te widoki rekompensują nam całą wyprawę i uczucie niedostatku, jakie spowodowane tym zimnem. Powoli, powoli wracam już do swojej takiej bazy. Trochę tak jak wspominałem wcześniej, bardzo zimno. Polatałem dronem. Mam nadzieję, że ten film z drona wyjdzie no, bardzo ładnie. Także jeszcze raz zapraszam do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Zapraszam do polubienia mojego profilu na Facebooku Dzidek Teraz. Pozdrawiam serdecznie z Jantaru. Dzidek Teraz. Cześć.